Siema, witam widzowie, dzisiaj odcinek z For Life'a, dawno go nie było, ale nie miałem czego nagrać, no i tak jakoś wyszło. A tak serio to witam w kolejnym odcinku z For Life'a. Chciałem zrobić taki prześmiewczy wstęp, bo mnie to bawi, że większość ludzi tak zaczyna te wstępy, że kurde pierdolą pół godziny na samym wstępie i, i nic, a tutaj muszą być wybuchy, przybliżenia, strzelaniny i kobiety tańczące. Możecie zapytać, czemu sobie tak siedziałem grzecznie, fajnie na przystanku, bo sytuacja polega tak, że dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o kilku rzeczach, które działy się w ostatnich dniach, w ostatnich kilku, kilkunastu dniach na For Life'ie, co robiłem i tak dalej, ale na początek opowiem wam o tym, co się działo dzisiaj. Było dosyć ciekawie, więc tak, grałem dzisiaj na serwerze dwa razy jakby i jak grałem pierwszy raz, no to sobie wszedłem na serwer, też tam wtedy za dużo czasu nie miałem, chciałem wbić tylko na chwilkę, no i było tak, że stanąłem sobie tam w L V i byłem wtedy na awku, bo to coś tam musiałem ogarnąć i wchodzę do pokoju i widzę, że pięć radiolek się we mnie wpierdala w mojego Eurosa, wyciągają mnie z samochodu i mnie zaciągają do radiolki i jestem aresztowany. W sumie zapomniałem nawet, o co chodzi. Później mi się przypomniało, że to chodziło o to, że jakiś czas temu gonił mnie Sabd, ale no uciekłem mu w trzy minuty. <laughs> No i w sumie wtedy pamiętam, że chciałem to nagrać, ale no tam nie było czego nagrać, no bo mu uciekłem w trzy minuty, nawet tam go za bardzo widać nie było. No nie potrafił mnie dogonić, no nawet nie mam testera nagrania. No i siedziałem sobie tam y, w więzieniu, pierwszy raz byłem w tym więzieniu. Jest dosyć ciekawe, bo tam można sobie pochodzić, pobiegać, powspinać się tam. Jak się próbuje wyjść, no to nas cofa do celi, no i uciec się stamtąd nie da. No i później była sytuacja taka, yy, znowu sobie jeździłem po <laughs> mieście, tylko że tym razem Eurosem, bo wtedy jak za pierwszym razem uciekałem, to wtedy uciekałem shafterem, no bo shafterem się bardzo fajnie jeździ, jest bardzo przyjemny. Yy, no i mówię, uciekłem tak, że no, no chwila, moment i to pamiętam, że też wtedy nie było sabdów za dużo, dlatego też mu tak uciekłem szybko. No i był słaby. Ale no, jak uciekałem drugi raz, dzisiaj sobie jechałem, tylko już sobie jechałem Eurosem, no i zacząłem wyprzedzać trzy samochody naraz i zobaczyłem, że jednym z tych samochodów jest oczywiście Sabd. Zaczął mnie gonić, ale po pierwsze miałem takie ścinki, że szkoda gadać, nawet nie że lagi, tylko po prostu co jakiś czas mi ścinało, no nie wiem dlaczego, ale tak ostatnio mam na For Life'ie i tylko na For Life'ie, to jest dla mnie dziwne, czemu tak jest, ale no mniejsza z tym. No i sytuacja wygląda tak, że no, że no nie udało mi się uciec, złapali mnie, tam opony sobie pękły, złapali mnie i dostałem crasha w końcu, <laughs> jak byłem w radiolce i mnie wjebali znowu do więzienia. Za pierwszym razem byłem chyba na pół godziny około, a za drugim razem byłem na godzinę i siedemnaście minut. Z tego co się dowiedziałem, no to jak dostaje się crasha, jak jest się w radiolce po pościgu, no w sensie jak cię złapią, no to chyba dostajesz na dłużej to więzienie, no bo to jest tak jakbyś, nie wiem, uciekł z serwera czy coś, no ale no ja nie uciekłem, tylko dostałem po prostu crasha. No i ja ogólnie ten pościg nagrywałem, jak uciekałem tym Eurosem, no ale przez to, że dostałem crashami, w ogóle wtedy cały komputer zacięło, ja nie, nie wiem naprawdę, co się dzieje, ale no tak, tak się wydarzyło. No i, no i, no i nie mam tego nagrania, nie pokażę wam, jak to wyglądało, ale mogę wam pokazać dowód. O właśnie tutaj jest Euros trzy dziewięćset Mandatu. No ale wyciągamy. trzy tysiące dziewięćset. E, powiem tak, trochę rozwal... A, kurwa, zapomniałem, że tu jeszcze opon nie ma. Ja pierdzielę, to będzie teraz... To będzie świetna podróż, kurwa, do wulkanizacji, zajebiście. Dobra, bo tu chyba dwóch opon nie ma, tak. Dobra, to jeszcze jak dwóch opon nie ma, to damy radę. Dobra, sześćdziesiąt na godzinę to jeszcze nie ma tragedii, chociaż i tak nie jest za dobrze, ale mogło być gorzej. A, chciałem powiedzieć tak, że warto było. Polatałem sobie trochę z tymi samochodami, no posiedziałem łącznie, no ponad półtorej godziny w więzieniu. <laughs> Zwiedziłem to więzienie całe, dokładnie, już wiem, jak to wygląda, wszystko, wszystko jest jasne. Dobra, wersji się ze mnie śmieje. Ach, kurczę, taka właśnie jest. O, jest wersji. Zapierdziela z klientem, szafterkiem, typowo. To wam powiem, co się działo w ostatnich dniach. Było zbieranie pisanek, tutaj teraz widzicie, jak zebrałem swoją pierwszą pisankę. Dobra, wjeżdżamy tym Eurosem, dobra, zaraz wam dokończę, tylko wjadę, to naprawię, bo przecież tutaj się skupić nie idzie. Dobra, chociaż te dwie mi się nie zepsuły, dobra, to dam te po czterysta. W ostatnim czasie yy, mało jeżdżę tym Eurosem, więc nie muszą być te najlepsze. I tak, no wracając do tych pisanek, to to było tak, że ja na początku byłem, no nie ukrywam, napalony dosyć na nie, no bo czekałem na nie e, dosyć długo, ale gdy się okazało, że za nie tylko było tak naprawdę trzydzieści tysięcy, e, nie było żadnej e, głównej nagrody, no, pew-, no wiecie, o co chodzi, jakiegoś pojazdu, jak na przykład na Halloween był e, ten van Scooby-Doo, którego posiadam, ale no chciałem w sumie zbierać te pisanki, ale w końcu pomyślałem, że jak no w sumie nie ma za nie zajebistej nagrody, w sensie no zajebistej, no nie ma jakiegoś pojazdu, jest tylko to trzydzieści tysięcy, no to ja pomyślałem tak, że ja trzydzieści tysięcy, jak się postaram, to zarobię tak naprawdę, zarobię w jeden dzień na e-transporterze, więc yy, no dla mnie to było bez sensu, wolałem marsować tego e-transportera i olałem w sumie te pisanki. Widzicie, że tutaj znalazłem sześćdziesiątą dziewiątą pisankę, no i tak to wyglądało. Był też wyścig Mambą, z nim było jakoś tak, że chyba można było go robić jakby pięć razy dziennie, no i no w sumie, dobra, ten event z Wielkanocą trwał akurat dosyć długo, no ale ja tego wyścigu w sumie nie robiłem, na, zrobiłem tylko tak naprawdę chyba jedno podejście, żeby sprawdzić, co się dzieje, no i drugie podejście, jak chciałem, jak teraz widzicie ten skrót, jak on wyglądał, no to żeby to nagrać, to tyle, to tyle z tym wyścigiem. Wolałem to olać, nie? Ja się, no ogólnie jest taka sytuacja, że się bardzo skupiłem na tym e-transporterze, nie? Więc yy, ogólnie ten event wielkanocny olałem, bo dla mnie był strasznie, strasznie nieciekawy i tyle, nie? A tym bardziej, że może jakby tego e-transportera nie było, nie zostałby dodany w ostatnim czasie, to może wtedy yy, bym zrobił ten event, ale gdy został dodany ten e-transporter, to wolałem go naprawdę marsować, bo fajnie mieć na nim trzeci level. Było też w jakimś międzyczasie pobieranie krwi, yy, no i tak sobie dla Betty tam poszedłem, znaczy dla Betty, no bo tam, tam jest jakaś tam akcja na forum, że jakoś tam, tam jakieś, nie wiem, pieniądze czy coś, ja nigdy się jakoś to nie wczytywałem i nigdy jakoś tak z większej uwagi na to nie zwróciłem tak naprawdę. Tym razem sobie tam poszedłem, no i dostałem sto P L N-ów na koniec i <laughs> czekoladę, więc zajebiście. Pyszna była ta Milka. Zbyt mi ją pocztą wysłał. Jak oczywiście każdemu, to był na tym pobieraniu krwi, nie? No i dobra, mamy tego myrolka. Na początek wam pokażę, jak Wbiłem drugi level właśnie na tym e-transporterze, a teraz wam pokażę, że niewiele mi brakuje do trzeciego levelu, więc tak jak mówię, yy, dla mnie to było o wiele lepsze rozwiązanie olać w ogóle ten event cały z tą Wielkanocą, z tymi pisankami i tak dalej, yy, ten e-transporter. Ja no to mówię Tarso, ale, ale też jakiś czas temu oglądałem Transportera film, tym bardziej chciało mi się robić tego e-transportera, no bo ten film Transporter to w ogóle jeden z lepszych filmów, kurwa, bo Jason Statham, jeden z moich ulubionych aktorów, yy, uwielbiam go, większość filmów z nim oglądałem, więc, więc naprawdę polecam. Polecam sobie obejrzeć ten film i robić tego e-transportera, to jest świetna sprawa, ale ogólnie mówię na niego Tarso, więc bo jest krótsze i no tak lepiej wpada w głowę, nie? Teraz w międzyczasie jak lecimy, to wam pokażę rzecz, którą y, zrobiłem właśnie jak zacząłem robić tego e-transportera, ale brakowało mi hajsu do L P G. Myślałem, czy wbić sobie hajs na tym Tarso i po prostu go kupić, czy zrobić coś innego i zrobiłem coś innego po prostu. No, sprzedałem Uranusa, yy, bo pomyślałem, że jednak lepiej szybciej mieć ten hajs, wsadzić te L P G, no bo naprawdę ten Merol, jak ktoś go ma, też tego Shaftera, to wie, ile on pali, a tym bardziej, że na tym transporterze, na tym Tarso, jak zwał, tak zwał, no to się jeździ w tej z powrotem, w tej z powrotem, w tej z powrotem, cały czas się jeździ, no to wiadomo, że też będzie dużo palił, no zalewa się naprawdę co, co chwila. Więc pomyślałem, że no sprzedam tego Uranusa, sprzedałem go chyba za dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, więc tak mniej więcej na nim na zero chyba wyszedłem. A teraz właśnie to L P G mi było potrzebne, więc się go pozbyłem. Może sobie go kiedyś odkupię. Jak tam dawałem to L P G, no to też dałem A B S-a oczywiście, bo ten A B S też się przydał. A my teraz już dojeżdżamy do, do gościa i zaraz bijemy sobie trzeci level, zobaczymy, jak ten trzeci level wygląda. O kurwa mać. I dobra, dojechaliśmy z typiarką. Kurwa, jeszcze jeden kurs muszę zrobić w takim razie, żeby bić ten trzeci level i sprawdźmy, gdzie mamy najlepszy kurs. Najlepszy będzie chyba ten. Dobra, bierzemy typiarkę, wsiadaj kobito. I chyba na A P chyba mieliśmy jechać. Tak, tak, dobra, to lecimy na A P. I też w ogóle, y, też chciałem powiedzieć o tym shafterze to, że jak widzicie tam, y, jak wrzucałem teraz te różne rzeczy, o których mówiłem, no to jak były nagrania, no ten shafter był czarny, później był taki bordowy, taki ciemno-bordowy, a teraz już w ogóle jest taki bardzo ciemno-bordowy. Wydaje mi się, że jeszcze zmienię ten kolor. A, no i też felgi zmieniłem, ale co do koloru, no to wydaje mi się, że zmienię go yy, i będę jeździł już teraz naprawionym tym shafterem, będę sobie go naprawiał, bo do tego trzeciego levelu, no to chciałem po prostu sobie lecieć i lecieć, nie patrzyłem na wygląd w sumie tego shaftera, tylko robiłem to po to, żeby zarobić. Dobra, i dojeżdżamy do Angel Pine, no osiemdziesiąt dwa, więc jest zajebisty. I teraz sprawdźmy to. No, mamy trzeci level wbite. Zobaczmy, jak to wygląda na tym trzecim levelu. Yy, czterysta jedenaście. No to miałem takie kursy.
No to kurwa <laughs> po prostu wygląda jak drugi poziom, tylko że jest trochę więcej do wyboru, że tak powiem. No ale jak na razie mamy ten kurs za czterysta jedenaście. Zrobię go jeszcze na szybkości i zaraz zakończymy odcinek, no bo już trochę, trochę gadam. Też w sumie jak widzicie, trochę zarobiłem hajsu na tym, na tym Tarso, no bo mam sto sześćdziesiąt jeden tysięcy. Coś tam może w przyszłych odcinkach kupię, myślę nad jakimś domkiem, bo jak na razie to teoretycznie jestem bez domku. W sensie przetrzymuję w jednym miejscu furki, ale no to, to jest ściśle tajne, że tak powiem. Ale mam zamiar kupić coś swojego. Na początku wydawało mi się, że dłużej mi to zejdzie wbijanie tego trzeciego levela. Jak robicie to Tarso, to wiecie, że ono strasznie wciąga. I jak się zacznie je robić, to siedzicie, jest dwudziesta druga, mija piętnaście minut i patrzycie, że jest druga w nocy, nie? Dobra, wsiadaj gościu, idziemy, mieliśmy lecieć yy, na S F z powrotem, no dobra. Lesuser ci powiem, że ten twój Eurosik nawet jakoś wygląda na N N B. On zawsze zajebiście wygląda, chłopie. Ale jak wyłączę, to już gorzej. Oni się nie znają po prostu. Ten Euros jest najpiękniejszy i to jest niepodważalne, z tym się nie można kłócić. A kto uważa inaczej, to jest dziwnym człowiekiem po prostu. Nie zna się. Czerwony to jest szybki kolor, najpiękniejszy na świecie. Napisałem, że nagrywam i już się śmieszki odpaliły, więc pozdrawiam siurów z organizacji i oczywiście największą psychofankę w wersji. Dzięki za donata i pozdrawiam. Dobra, dojeżdżamy, no i oczywiście, kurczę. Dobra, tego nikt tutaj nie widzi, co ja w tym momencie robię. Troszeczkę... Oj, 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 dobra. E, tutaj taki pewnie lag teraz był, ale no strasznie mi ścięło grę. Ale pięć procent zadowolenia klienta mi spadło. No i mamy czterysta siedemdziesiąt pięć, więc no w sumie tyle co na <laughs> drugim levelu, więc za dużo się nie zmieniło, ale teraz sprawdźmy, czy mamy jakieś zajebiste kursy. <laughs> No nie widzę różnicy zbytniej. Szafterek trochę rozwalony w przyszłym odcinku. Albo już będzie gotowy, będzie zmieniony kolor i będzie ogarnięty, albo no przy, razem z wami to zrobię, to zobaczymy. A ja lecę robić dalej tarco, albo może, bo też mam taki plan, wymarsować nurka, bo też to jest ciekawa praca i tam też można fajnie zarabiać.